Siemanko, siemanko, was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie raid na bazę dwa na dwa, który będzie trwał około jedenastu minut, więc mam nadzieję, że wam się spodoba, bo to chyba najdłuższy raid na bazę dwa na dwa, czyli czterokwadracikową taką, który można pozdrowić, ona jeszcze do tego była z kamienia. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Swoją drogą przypominam o tym, żeby napisać w komentarzu Freta, to jedna osoba wygra skina. Przypnę jej komentarz na samą górę i dam serduszko, będzie wiedziała, że wygra. Jeszcze napiszę, że wygrała i że mi wysłała swojego Discorda, gdzie będę mógł się z nią skontaktować, że mi dała trade U R L-a do wysłania skina, wiadomo. A właśnie. A jak nie wiesz, gdzie masz sprzedać swoje skiny, albo nie masz z nimi co zrobić, albo chcesz po prostu je sprzedać i kupić sobie inne, to albo potrzebujesz na szybko gotówki, na przykład na PayPala, to polecam stronkę skincashier kropka com, link będziecie mieli w opisie, z moim kodem dostajecie jeszcze trzy procent więcej pieniążków. Na szybko sprzedaż skinów obstawiam, że jak sprzedacie skinki swoje, to zanim się zalogujecie na przykład na PayPala, którego żeście tam podali, że chcecie tam, żeby pieniążki przyszły, to zanim na niego wejdziecie, to pieniądze już będą. Tak to mniej więcej szybko działa. Teraz zapraszam serdecznie na odcinek.
Ta, może od razu obok. Gdzie to było? Ta, świeci się.
To jest.
Ta, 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 ta.
Dobra, tu, tutaj staję przy tych drzewach.
Obiłem już od razu.
Wejście od tamtej strony było?
Ta.
Przechodzi.
Prawie śpi. Nie trafi mnie nawet. Set to był, ale...
Rakieta do środka leci, więc nie podchodźcie. Dostali?
Leżą.
Pięknie. Ta.
Bobek trzy.
I po ptokach.
Leżą wszyscy.
I po ptokach.
Dobie. A to nie dostało?
Armored Doors nie dostaję, bo to przeleciał.
Ej, zgadnij, kto to jest!
<laughs> Nie pierdol, że stream snipe.
Tomasa i Phil.
Ty, ale ilu ich tu jest, ty?
Tymeka i Tomasa. Nie wiem, trzech. Trzy niki są.
Ale ten jeden ma taki nick jak tamten Polak.
Nie, to nie.
Podnoś coś tego W B K. Dobra, podniosę.
No, Jessica nie mamy.
No, nie, nie, no Armored Doorsy masz, stary B T C.
Nie rozwalił się? A, ty bez kitu. A, oho, chłopy. Nie gincie.
Ja do... Ja leżę, kurwa! Nie dobije mnie!
Przejdź, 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 przejdź.
Nie dobijaj!
Idź cały czas, cały czas idź.
Idę.
Trzy. Trzy, dwa, jeden, wstajesz.
Ajajaj.
Od prawej już jest.
Nie.
Po trzech.
Jeden mocno od lewej na blisko.
Ja mam dwadzieścia pięć.
Po, po dwóch i głowie chyba śpi. Zabudował. Wale. Pomóżcie mi w środku.
Pomóż.
Dostałeś głowę, wejdź do środka. On też. Niedobrze, niedobrze.
Ja reloaduję.
O dwóch. Dobra, jak to zrobić? Kurwa, zabraknie nam. Dobra, chuj. Chodzę na zewnątrz. Muszę. Walę w ścianę od zewnątrz.
Okej. Więc jesteśmy na takim open.
Wiem. Muszę im te bugi skuć, bo oni nam będą przeszkadzać.
Skurwany.
Leży jeden.
Dwóch leży.
Git, ja będę niedługo.
Ile ci to zajmie?
Za jakieś półtorej minuty dobiegniecie do was.
Widzę drugiego chyba. Leży drugi.
Mason... A.
Dobra, wypierdolę się po drodze.
Pierdolisz się? Kurwa, to ma sto sześćdziesiąt siedem H P, nie mam czym tego dobić.
Kurwa mać, ta. Na dwóch chłopa wbiegłem. Nie, no te kurwy tam biegną do was, Shirl.
Ej, chodź tu!
To.
Mam saszele.
Gdzie?
Chłop miał pasek broni na sobie. Oni też rajdowali.
Dawaj, dawaj, dawaj te saczele.
Trzy saszele mam.
Rzuć na, rzuć na tą ścianę, tą tutaj. Rzucaj trzy od razu.
Trzy?
No. Bugi kuć, nie mam czasu na kucie bugów teraz.
Zostaję? Że.
Na skałach na górze.
Ja nie mam medów.
Podejdziesz do mnie, to ci rzucę, przed bazę rzucam.
To będzie ciężko.
Nie wiem jak rozjebać T C K, no nie jest dobrze.
Ale co? Masz już, widzisz już T C K?
Tak, mam już T C K.
Biegnę.
Zostaję.
Plecy mamy przy wallu.
Mam broń podnieść.
Śpi? Wa, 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 dasz radę ze mną full auto jebnąć w to?
Może tylko waruję, ja walnę.
Dobra, walimy razem, kurwa, bo nie ma czasu. Jeszcze jedno full auto. Wal, wal, wal full auto.
Reload.
Podchodzi? Czy to ty?
On? Na blisko jest pod bazą. Przy wallu Thompson.
Chyba nie mam jeszcze młotka. Rób ten młotek. Kurwa.
Dalej.
Postawił Ola.
Chcesz wejść do mnie?
Tak.
Nie zlutowaliście czy nie?
Nie.
Tu od góry zastylujesz się.
Mhm. E, Tisik, drewno mi daj szybko.
Nie mam drewna.
Mam, robię Tisika. On się na górze zrespił? Nieźle.
Ogólnie to ja nie rozumiem tych chłopów, nie?
Nie rozumiem, co ja buduję teraz. No mów, mów.
Ale oni wiedzą, że wiedzieli, że my ich zrajdowaliśmy. Ja poszedłem tego chłopa zbierać, ale miał full eku itemów, tak jakby chciał przenosić itemy.
Hmm.
Oni mieli tu bardzo dużo.
No chłop miał na sobie pasek broni i pasek amunicji.
O.
Tylko ciebie nie zebraliśmy. I musieliśmy jeszcze ich tłuc.
Okej. Czyli z, ten, już ktoś to inny zebrał, tak?
Nie wiem, nie wiemy. Kto podbiega?
Pod bazą są, więc raczej oni zabrali.
A, są pod bazą już teraz.
Ta, to raczej ta.
Dobra. A ty miałeś tylko kałacha naboje, stary.
No i seta, nie?
No tak, ale tutaj jest dużo więcej tego. O kurwa, to ile tu broni jest.
No ja pasek przyniosłem przed chwilą.
Ja muszę to z którejś strony otworzyć, stary.
Ja już jestem niedaleko, będę od zewnątrz ich napierdalał.
Muszę to tu otworzyć, gdzie są te drzwi. Muszę nam rozwalić to przejście. Albo dach.
Ja sobie kodę wpiszę.
Wiesz. Już?
Mhm.
Trzy, cztery.
Dobra.
Za bazą jest.
Daleko. Daleko. E.
Na dachu chyba jeden był, uważaj.
Głowa, ciało śpi? Dojazd w, nie, w nich. Wow! Leży. Kurwa. O, Shiril, no oczywiście, kurwa.
Śpi?
Mam tu baga.
Ta, mówiłem, że oni tu idą.
Jeden tam śpi przy nim.
Biegnę się zebrać. Jeden w lesie na sto trzydzieści, uważajcie.
Mhm. Dawaj tu as. Mówiłem ci, że oni tu idą. Ale to jest bardzo dziwne, bo oni kurwa z daleka w chuj szli.
To nie jest stary dziwne, oni po prostu nas lubią.
Stary, ja ich spotkałem kurwa na F trzynaście. Jak zapierdalali perfidnie, już wiedzieli, że tutaj idą, nie? Dziwne w chuj. Oddaj swoje itemy.
Z, z niego broń masz? Tego tutaj? Z tego Shiril?
Ja nie mam.
Ja też nie.
A z czego on strzelał?
M P pięć chyba.
No z M P pięć przecież się zajebał.
A nie widzę tego. Mam. Nie, kałacha mam tu jednego, ale jego M P pięć nie mam.
O, daj kałacha.
Gdzie?
Ja no za tobą jestem. Kałacha amunicja.
Kałacha mo.
Zajebiście.
Ha! Łucznik. Dobra, jebać tę M P pięć. Ale młyn, co? No i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę inny odcinek. Niestety prowadzę przedłużonego live'a, więc nie za bardzo mam czas odcinek taki normalny zmontować, ale jak już skończę, to pewnie coś fajnego zmontuję. Mam nadzieję, że też wam się ten następny odcinek spodoba. Tymczasem ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. Miłego dnia wam życzę albo wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, cześć.